Dzień dobry, witajcie w nowym dniu. Dzisiaj będziemy mieli do rozkminienia jedną bardzo ważną kwestię. Bo, jak powszechnie wiadomo, nikt nie widział dziecka małego pisklaka gołębia. No nikt nie widział małego gołębia, takiego gołębia, nikt nie widział. Tak samo w Polsce nikt nie widział takiego dziecka, takiego malutkiego bananka, bo bananki do Polski przylatują, jak już są duże i dorosłe. I my właśnie dzisiaj specjalnie wybraliśmy się na plantację bananów, które są na tamtej górze i na tamtej górze i na tamtej górze. I będziemy sprawdzać, jak te bananki powstają. Jesteśmy na Road Banana numer 3. Idziemy przez plantacje bananowe zobaczyć, czy są tu małe bananki. Tak wyglądają krzaki bananowca i podobno nie są to drzewa, tylko są to beliny, więc nazwijmy je krzakami, ale są potężne. Kiedyś mój dziadek miał bananowca w ogrodzie, ale nie był taki duży. Doszliśmy do miejsca, gdzie są te kiście bananowe wiszą i one są zawinięte, tutaj będzie lepiej widać, są zawinięte w takie wory foliowe. Podobno zawija się to po to, aby ptaki nie wydziobały tych bananów i aby równomiernie dojrzewały. Tam trochę dalej jest muzeum bananów, gdzie wszystko dokładnie będzie objaśnione i my tam za chwilę się udamy, ale proszę Państwa, nadeszła wielkopomna chwila. Tak wyglądają małe bananki. To jest moja dłoń dla porównania. Takie są kilkucentymetrowe. A tu jest taka gula na końcu, twarda. Nie wiem, co to jest. Niezły tu klimat jest w tych bananowcach. O, tu kolejna sobie wiszą. Masę cienia, ale nie spodziewałem się, że te łodygi to są aż tak grube. I podobno je po każdym sezonie wycinają. Tutaj widać, są wycięte i sadzą nowe. Więc to jest wszystko chyba jednoroczne. Obok tego pola biegnie taka mała lewada. Jeżeli jest to prawdą, co tutaj twierdzą we wszystkich przewodnikach, wszystkie te pola zasilane są wodą, która pochodzi z gór, która spływa po lewadach, które wczoraj odwiedzaliśmy. Podobno jak pojawili się pierwsi osadnicy na Maderze, to żeby z czegoś żyć, to wykminili sobie, że będą trzciny cukrowe hodowali, ale się okazało, że konkurencja na cukier jest o tyle duża, Że tutaj warunki uprawy nie były tak dobre, żeby byli w stanie konkurować z innymi producentami, więc się przerzucili na te banany. No i ta dolina, w której my tu mieszkamy, jest cała obsiana tymi polami bananowymi. Jest jeszcze wcześnie rano, więc ta góra przed nami daje tu trochę cienia, ale za chwilę słońce skieruje się w prawą stronę i te całe zbocza bananowe będą bardzo mocno doświetlone, będą dobrze zaopatrzone w wodę z lewad i dzięki temu bananki przepotwarzają się w duże bananiory. Teraz wchodzimy na Road Banana numer 2. Nie wiem, czemu tu takie coś wytyczyli. Pewnie, żeby turyści nie krzątali się ludziom po polach, to ogrodzili murami plantację, żeby mogli sobie ludzie popatrzeć, jak to wygląda. O, tutaj dopiero kwitną te banany. Te banany, które tutaj są hodowane, to nie są odmiany takie jak my znamy z supermarketów, takie długie. To są bardziej takie, one mają kilkanaście centymetrów, ale są takie grubaśne, takie beczułki. I podobno jakieś przepisy Unii Europejskiej mówiły o tym, że te banany nie spełniają jakichś wymiarów i nie mogą być sprzedawane w Unii jako banany, więc zostały wpisane na listę takich regionalnych produktów i są pod tą postacią rozprowadzane. Głównie do Portugalii, na kontynent. Coś tu szura. Uciekamy stąd, bo tu wczoraj jak chodziliśmy tutaj po tych górach, to takie pajony były.
Pójdziemy z kamerą i pokażemy, jakie były.
Ewa się bała pajunów.
No kurwa, takie były.
Jakie?
Takie jak moja ręka.
Pół metra miały. Te bananki z tych drzew, one mają taki zupełnie inny smak niż ten, który my znamy z bananów z marketów. Bo te nasze banany, one są zbierane jak są bardzo jeszcze mocno zielone i dojrzewają w folii, w kartonach, w transporcie, żeby się po prostu nie zepsuły. A tutaj można kupić banany, które dojrzewają na drzewie. I one dosłownie mają taki smak, mają dosyć podobny, ale tak jakby zapach, taki aromat jest. Jakby, nie wiem, ktoś to poperfumował czymś. Nie wiem, ile waży taka kiść bananowa, ale żeby się te krzewy nie wywaliły, to są podpierane takimi rurkami metalowymi. A zobaczcie, jakie to jest grube.
Taka łodyga, jak drzewo kilkudziesięcioletnie. Myślałem, że może hapsniemy tu jakiegoś banana z krzaka, ale tu wszystkie są...
No tutaj masz na sprzedaż, zobacz.
O,
Dwa banany za 50 centów i tam wrzucasz pieniążek do słoika.
nie wziąłem portfela.
No jak nie?
No nie, kurczę. Chyba się musimy wrócić do domu po portfel, <clears throat> bo jeszcze chcemy kilka miejsc dzisiaj odwiedzić. Między innymi to muzeum bananowe, bo te tutaj atrakcje lokalne to są za darmo. W ogóle Maderczycy nie potrafią się bawić w biznes. Powinni na jakieś przeszkolenie w polskie góry jechać. Parkingi darmowe, wstępy na takie ścieżki darmowe, wstępy do parków na lewady darmowe. Ja nie wiem, z czego oni tu żyją.
No co, sprzedają dwa banany za 50 eurocentów.
Nie wiem, co to za kulki, ale jakieś wielkie kulki.
Zobaczymy, czy
Liście trochę jak figowca, ale to nie są figi.
powie nam Google.
Google pewnie wywali, że to sałata znowu. A jednak udało mu się odgadnąć. Jest to melonowiec. To są melony? Tak rosną melony na drzewie? Nawet nie wiedziałem. Wyszliśmy na wybrzeże, na plażę i się upał zrobił. Trzeba się zaraz rozebrać i chować w bananowce. Idziemy na trzecią trasę bananową. Doszliśmy do trzeciej trasy bananowej, czyli do Banana Road 1. Tak trochę niepozornie się zaczynają wszystkie te szlaki. Jest jakaś taka dziura w płocie, tak jakby. I tam się wchodzi i się idzie. I jest cała kaskada bananowców. Tu jak się wchodzi w ten las bananowy, to od razu jest 10 stopni chłodniej, nie?
Tak.
I taka wilgoć, bananowa wilgoć. Zobacz, co tu jest. Strażnica. Pilnują bananów. Tu.
Kura!
Nie wiem, czy dobrze idziemy, bo tam było odbicie w prawo. Tu jakieś domy się zaczynają. Tutaj ludzie. Nie wiem, czy oni mieszkają w tych bananowych lasach, czy tylko mają jakieś takie swoje domki odpoczynkowe. A to nad nami to wygląda jak jakieś krzewy dyniowo-cukiniowe. O, tu coś wisi. Nie wiem, co to. Jakaś cukiniowa grucha. Tu zobacz, jaki liść, świeżynka. Cały, nieposzarpany. Ale to musi wody wpierdzielać, żeby zrobić takie wielkie liście. I to są, proszę Państwa, bananowe dzieci. Twarde. Sama skóra i kość w środku. Nic, nic miętkiego nie ma.
Zobacz, Ewa, tam na tą górę. Widzisz ten biały budynek?
No.
Wczoraj tam weszliśmy na piechotę.
A, faktycznie.
Po tamtej górze.
Tam ta restauracja.
To jest restauracja. No, trochę taka zapuszczona, ale fajny widok mają. I płynie woda lewadami. Obok jakieś rury dołożyli. Chyba jakieś unowocześnione systemy nawadniania. Chyba lepiej się rozprowadza wodę przez rurki. Nie wiem. Jest w lewo droga, prosto droga i na górę droga. Ewa standardowo chce na górę. Tutaj nad przebiegiem hodowli czuwają jaszczury. Nie ma ścieżki na górze. Idziemy z powrotem w dół. Chciałabyś mieszkać w bananowym lesie?
Nie, bo to jest strasznie dużo pająków.
Jest dom na sprzedaż. A do tej wioski, co my jesteśmy, to się jedzie tunelem pod tą skałą. Zrobili bramę wyjazdową, ewakuacyjną z niego. W ogóle na tej wyspie <clears throat> to są dziesiątki, jak nie setki tuneli. Taka mała wyspa, a non stop się jedzie w tunelach, no bo ja nie wiem, jak oni tu się przemieszczali, zanim te tunele powstały. Musiało to być bardzo czasochłonne. W tych bananowych polach <clears throat> taki domek nam się ukazał i tu jest napisane, że w tym budynku żył incognito król Władysław III Werneńczyk, znany na Maderze jako Henryk Almao, oraz tutaj urodził się około 1455 roku wielki odkrywca Ameryki Krzysztof Kolumb. A to ciekawostka. Zostaw kota. Każdy kot lubi się bawić. Nawet ten dziko żyjący. Plaża bez widoku. Tutaj jest taka ciekawa konstrukcja, żeby zejść głębiej w morze. Morze to dlatego, że morzem przepływają statki po banany morze. A może to turysty sobie pływają dalej w morze. Podziwiasz morze?
Wietrze pachy.
Aha. Może się człowiek czasem pomylić, gdyż to nie jest morze, lecz to jest ocean.
Niby atlantycki, a spokojny taki jakiś dziś.
Zobacz, jakie warstwy. Jak u Shreka.
Takie coś mamy chyba w dużym pokoju w doniczce.
Tak, takie samo.
Tylko trochę mniejsze. Ciekawe, ile tu rośnie już to lat. Bananowi dealerzy przyjechali po towar. Te banany mają taki wpływ tutaj na kulturę i historię tego miejsca, że nawet doczekały się swojego muzeum i my właśnie do niego wchodzimy. No dobra, to jesteśmy w środku, zapłaciliśmy po 8 euro za osobę. W cenie jest zwiedzanie plantacji, a o godzinie 12 mamy jakąś taką wewnątrz tego budynku pogadankę z przewodnikiem. Jakie ryby! Nieźle wyrosły na tych bananach. Tu jest w zasadzie to samo, co tam za darmo chodziliśmy po tych banana roadsach, ale są inne drzewa podpisane. Tu jest mango tree. Nie widzę żadnego mango. Pewnie już zebrali. Tutaj to takie wypasione te bananowce jakieś. O kurde. Może jakaś inna odmiana. Ile jest bananów na takim? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10 rzędów.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A ile jest w jednym rzędzie?
Ze 20?
20.
Albo nawet więcej.
To 200 bananów około jest z jednego takiego, z jednej kiści. To jak tam były dwa banany za 50 centów, za 50 centów, 100 razy 50 centów. 50 euro za jedną taką kiść. To trochę trzeba tego się nahodować, żeby milionerem zostać bananowym. W szklarniach hodowane są sadzonki. Tu jest robusta. To jak kawa, ale to chyba banany, a nie kawa. Tu są trochę już większe. Odmiana gal.
Jak nasze jabłka.
I wystarczy kupić sobie taką sadzoneczkę, wsadzić w ziemię, doprowadzić lewadę, trochę słońca i po chwili będziecie mieli swoje 200 bananów. Jakie bydle! Przyłóż nogę dla porównania. Napnij łydę. No napnij.
No napięłam.
To ma z 6-7 metrów. Wskakuj na banana, Ewa. Na drzewo bananowe.
Michael, to nie ten film.
Tutaj dodatkowo jest zrobiona kolejka linowa, ale nie dla turystów, dla bananów, żeby banany sobie mogły jeździć przez ten sad bananowy do magazynu. Tu jest lodówka, to nie wiem, co to oznacza, a tu jest warehouse, czyli magazyn bananowy, pusty. Aby się coś zjadło się. Sprawdziliśmy, to oznacza dojrzewalnia.
Dogrzewalnia bananów.
Wyszliśmy z muzeum i muszę powiedzieć, że fajnie było posłuchać. Byliśmy tam 45 minut, gościu nam się trafił taki śmieszek, stand-uper, który w każdą opowieść wplatał jakiś żart. Były projekcje filmowe, był film taki 3, jak to się mówi, 3D. No taki, że był ekran.
To już chyba 5D się nazywa.
Jak były sceny ze słońcem, to się zapalała taka lampa, jak z deszczem, to woda się lała z góry, z boku jakieś dymy, zapachy, także takie bardzo fajne. No dowiedzieliśmy się wiele o tym, jak się uprawia banany, jakie to jest ciężkie i dlaczego banany muszą być drogie i co. No możemy polecić to, a teraz przyszliśmy do kawiarenki. Ewa próbuje banana, ciasto bananowe, tu chipsy bananowe, a to jest piwo bananowe.
Tak. Nie piję alkoholu, ale łyczka wezmę.
Ale się napije. Będzie wleczone. Podobno trzeba uważać, bo 7% ma. A te chipsy to w ogóle są niezłe, bo my znamy takie suszone banany, na których się zęby łamie. One są chrupiące i słone.
No, to jest zupełnie coś innego. Tak, te, które się kupuje w tych paczkach,
Zajebista.
to są straszne, a to jest super.
A to są takie chipsiki, jak z ziemniaków.
Ale spróbuj tego. To jest genialne.
A co to jest?
Ususzony banan.
Jakiś taki żelek.
Ale naprawdę, ale jest genialny. Tutaj są w tym sklepie.
Jak żelek smakuje taki.
Genialny.
Tu generalnie gość nam tłumaczył, że całe to takie drzewo, które nie jest drzewem, tylko właśnie byliną, która składa się ze zwiniętych liści, produkuje tylko jedną taką kiść bananową, po czym trzeba całe to drzewo uciąć i to jest drzewo matka. I drzewo matka wypuszcza swoje dziecko bananowe, które przejmuje potem rolę i to drzewo już jest ścięte, z systemu korzennego czerpie całą energię i ono potem wzrasta, wypuszcza jedną kiść, no i się ścina je i kolejne obok wyrastają, więc takie sadzonki, co tutaj sprzedają, to są po to, żeby po prostu plantację bananową sobie założyć. Nie powiedziałem najważniejszego, ile rośnie takie drzewko.
Pamiętasz, ile rośnie drzewko?
No, rok.
12 do 14 miesięcy trzeba czekać, aż z takiego małego dziecka wyrośnie takie wielkie i 60 do 80 kg bananów z jednego krzaka. To jest to muzeum. My już kończymy ten film. Dzięki, że byliście w ten bananowy dzień razem z nami. Trzymajcie się i do następnego.